Cześć, witam Was jak zwykle pięknie i serdecznie na moim kanale, czyli AutoSieKreci. W dzisiejszym materiale Opel Insignia drugiej generacji, czyli B, silnik 1.5 turbo o mocy 165 koni i w tym właśnie silniku, w tym właśnie aucie wymienię dzisiaj świece zapłonowe. Przygotowałem już sobie taki zestaw. <clears throat> Wygląda on mniej więcej w taki sposób. W moim wypadku. Wy, jeżeli macie jakieś preferencje, jeżeli chodzi o markę, nie musicie wybierać tej, którą ja dzisiaj wybrałem. Ja osobiście lubię, więc preferuję. Zawsze pamiętajmy o tym przy doborze świec zapłonowych. Oczywiście kierujemy się specyfikacją i wskazaniami producenta w instrukcji obsługi, czy w jakiejkolwiek innej specyfikacji technicznej. Oczywiście wiele marek produkuje do różnych modeli świece, więc wtedy, jeżeli dobierzecie je technicznie, czyli przede wszystkim jeżeli chodzi o wartość cieplną, bo to jest najważniejszy parametr, jeżeli chodzi o świece zapłonowe, który później definiuje efektywność naszego silnika i tak dalej, i tak dalej. Wtedy możecie sobie wybrać, jaką tam markę sobie preferujecie. Ja wybrałem dlatego tą markę, którą przed chwilką Wam pokazałem, gdyż świece oryginalnie montowane w fabryce w tym silniku mają dokładnie ten sam numer i symbol, co te świece, które ja zakupiłem. Różnią się tylko tym, że <clears throat> na porcelance po prostu w moim wypadku jest nazwa firmy. Na oryginalnych świecach na porcelance wybite jest General Motors i tylko ta mała subtelna różnica. Numer, kod, symbol tej świecy jest dokładnie ten sam, więc śmiem twierdzić, że po prostu jest to dokładnie ta sama świeca, z tym, że tylko jest zmieniona nazwa, ponieważ były to świece na tak zwany pierwszy montaż. Dobra, tyle tytułem wstępu. Zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to zdjąć tą plastikową pokrywę. Ona jest mocowana tutaj, właściwie tylko przykręcana na jedną śrubkę i ona jest w tym miejscu. I tutaj, jak zobaczycie, ona od góry ma taki dziwny kształt i tutaj chyba producent chciał nas po prostu wystraszyć, żebyśmy zobaczyli, wystraszyli się, domyślili albo pomyśleli, że jednak chyba nie damy tego rady odkręcić i szybko pojechali do serwisu i tam zapłacili majątek za wymianę świec. Nie diabeł taki straszny, jakim go malują, i tutaj wystarczy, że zaadoptujecie sobie imbus o rozmiarze 4 mm.
Sześciokątny i jak go sobie tutaj wpasujecie w środek, to na pewno, zobaczcie, tym imbusem w bardzo prosty sposób tą śrubę odkręcicie, więc ten problem pierwszy mamy z głowy. Teraz drugą kwestią musimy niestety na chwilkę odkręcić korek wlewu oleju, ponieważ musimy dźwignąć tą teraz plastikową osłonę do góry, a tutaj jak gdyby korek jest średnicą tak dopasowany, że zachodzi tu jak gdyby na tą plastikową osłonę i teraz już tylko wystarczy ją po prostu, ona jest na takich klikach, o dwóch miejscach, w tym miejscu i w tym miejscu, i osłona schodzi nam na drugi plan. Ja szybciutko i Wam też radzę założyć z powrotem korek, żeby nam tutaj nic przypadkiem do środka nie wpadło, bo wtedy będzie spory problem. Pod pokrywą plastikową jest wygłuszenie z gąbki, z takiej pianki, gąbki. Ono jest tutaj sobie tylko dopasowane na odpowiedni kształt, nie jest w żaden sposób zamocowane, przynajmniej u mnie. Więc o, tak ona wygląda. Odkładam ją sobie znowu też tutaj na bok i oczom naszym ukazuje się już tutaj dojście bezpośrednie do cewek, które jak w starszych Oplach, pamiętacie, była taka cała listwa i cewki były ze sobą połączone w jedną całość, w całą tą listwę. Tutaj jest fajniej, prościej, taniej, ewentualnie przy diagnostyce czy wymianie mamy osobne cewki, więc każdą z nich możemy wyjąć osobno, aczkolwiek w tym wypadku, w tym silniku nie możemy niestety sobie wymieniać świec po jednej sztuce, tylko musimy odpiąć wszystkie cztery wtyczki, wyjąć wszystkie cztery cewki, gdyż za chwilkę Wam pokażę, świece nie są mocowane pionowo w głowicę, tylko one wchodzą pod kątem mniej więcej takim. I jeżeli wyjmiecie tylko jedną cewkę, to tutaj ta wtyczka będzie Wam przeszkadzać, aby pod kątem włożyć klucz z przedłużką do środka, wykręcić świecę. Dlatego powtarzam jeszcze raz, odpinamy wszystkie cztery wtyczki, wyjmujemy wszystkie cztery cewki i cyk, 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 wtedy wyciągamy sobie po świecy, czy wszystkie naraz. Wtedy już świecę możemy sobie wyciągać pojedynczo. Tutaj na przykładzie cewki z drugiego cylindra akurat pokażę Wam tylko, jak zdjąć teraz wtyczki. Tutaj widzicie, na każdej wtyczce do cewki jest taki czerwony plastik. I teraz ten plastik musicie delikatnie tutaj podważyć On zrobi taki klik i w tym miejscu, gdzie jest ten czerwony plastik, musimy przycisnąć i wtyczka nam schodzi. Oczywiście wszystkie klik odpinamy w taki sam sposób. Dobra, odpiliśmy już wszystkie wtyczki. Następną rzeczą, następną kwestią do ogarnięcia jest wyciągnięcie cewek. Cewki są montowane tylko na jedną śrubkę, kluczyk numer 10. Jest tutaj wspaniałe dojście, więc czy zastosujecie sobie taką grzechotkę jak ja, czy kluczyk oczkowy dziesiątka, czy kluczyk oczkowy wygięty, jakikolwiek będzie tutaj pasować, więc szybciutko kilka energicznych ruchów i teraz najlepiej tutaj dwoma z dwóch stron po prostu tą cewkę podważyć i ona po prostu wychodzi. I tutaj widzicie teraz, potwierdza się to, co mówiłem na początku. Cewka wchodzi w głowicę pionowo, ale tutaj w tym miejscu widzicie już kształt, pod jakim kątem zamocowane są świece. Tu jest w pionie i tutaj schodzi pod takim kątem. I teraz to jest właśnie to, o czym mówiłem na początku. Chcąc teraz wyciągać sobie po jednej, nie macie opcji włożyć teraz przedłużki z kluczem do świecy w otwór i po prostu, bo przeszkadza nam tutaj ta cewka, tutaj z podłączeniem do tej wtyczki i tak dalej. Możecie oczywiście, jeżeli lubicie, ja akurat niekoniecznie, preferuję, jeżeli mam dobre dojście, czy mogę mieć dobre dojście, możecie stosować jakikolwiek przegub tutaj łamany, żeby sobie wykręcać po jednej świece, jeżeli boicie się, że tam gdzieś później wtyczki źle popodłączacie, chociaż nie da się tutaj pomylić kolejności, jest to wszystko tak zrobione, że naprawdę się nie da. No ja nie lubię stosować jakichkolwiek przegubów w momencie, kiedy nie muszę, ponieważ gdzieś te siły na tym przegubie też się inaczej rozkładają. Nigdy nie wiesz dokładnie, czy ciągniesz prosto, czy gdzieś ten przegub. Ja, tak jak mówiłem na początku, wolę sobie teraz sztuka po sztuce wszystkie cztery cewki wykręcić. Za chwilkę to pokażę, jak to wygląda, żeby mieć naprawdę doskonałe, a jest naprawdę super tutaj dojście i do cewek, i do świec, więc chyba na siłę nie warto sobie komplikować sytuacji jakimiś właśnie dziwnymi, zrobić to po prostu. Teraz zobaczcie, włożony jest klucz do świec do pierwszego cylindra, tutaj mamy drugi i teraz zobaczcie, pod jakim kątem wchodzi ten klucz i tutaj cewka, tak jak powiedziałem, nie pozwoli nam, nie wyciągając jej. Tak samo jest oczywiście idąc dalej. Musimy wyciągnąć trójkę, żeby dojść do dwójki, żeby do trójki dojść, musimy wyciągnąć czwórkę. <clears throat> Tak to sobie ktoś sprytnie wymyślił, ale to nie jest problem, uważam. Wyciągnęliśmy wszystkie cztery cewki i tutaj na czwartym cylindrze jest, no w ogóle tutaj ta wymiana jest super fajnie wymyślona i piękne jest dojście. Tu jest takie wycięcie w obudowie, w pokrywie zaworowej, żeby właśnie klucz włożony pod kątem nam tutaj idealnie pasował w to wycięcie. Mamy nawet prowadzenie, że w razie jakby nam się tutaj coś ręka osmyknęła, gdzieś coś, to kręcąc dokładnie tutaj w tej przestrzeni, w tym wcięciu, na pewno poprawnie tą świecę wkręcimy, włożymy czy wykręcimy. Pokażę jeszcze szybciutko, jak to tutaj wygląda w środku. Jest tutaj mnóstwo miejsca, nie mamy specjalnego ograniczenia, jeżeli chodzi o średnicę klucza, tak jak to było chociażby w Renault Kadjarze z silnikiem 1.2 TCE, gdzie tam musiałem specjalnie dorabiać kluczyk, bo ta przestrzeń tutaj, to wgłębienie, w którym zamontowana jest świeca, tam było strasznie wąsko. Tutaj klucz do świec numer 14. Tak jak mówię, nie ma jakichś specjalnych ograniczeń, tu jest mnóstwo miejsca, więc każdy standardowy klucz do świec na pewno się tam zmieści. Dojście jest super, nie musimy gdzieś tutaj... No jest to wszystko fajnie przemyślane, więc już sama teraz wymiana, wykręcenie świec, wkręcenie to jest po prostu naprawdę kwestia dosłownie kilku czy kilkunastu minut. Przy skręcaniu tego całego ustrojstwa już tutaj w jedną całość musicie pamiętać przy zakładaniu cewek, w związku też na ten tutaj wygięty kształt tej fajki, <clears throat> że jak wciskacie ją po prostu na miejsce, to najpierw ją dokładnie docisnąć, żebyście mieli pewność, że ten kształt wygięty na końcu został dobrze wpasowany, dopasowany i fajka weszła dobrze na świecę. <clears throat> I dopiero wtedy sobie tutaj założyć śrubkę. Cewki dokręcone. Przy zakładaniu wtyczek pamiętajmy o tym, że najważniejsze jest kliknięcie i ten sam czerwony plastik, który odblokowaliśmy, teraz musimy zablokować w taki sposób. No już tylko formalnością na sam koniec pozostaje z powrotem ułożenie tutaj tego wygłuszenia.
O. Ono będzie tutaj super pasować w jedyne tylko słuszne miejsce. Znowu na chwilkę korek wyciągamy i przez tą chwilę wszelkie środki ostrożności musimy tutaj przedsięwziąć, żeby nam przez ten otwór nic nie wpadło. I ja już tylko nakładam i od razu zakładam korek z powrotem. I teraz tutaj te dwa miejsca na klik. Jeden i drugi klik. Tutaj śrubka ta, która miała nas wystraszyć. Wystarczy, że w taki sposób nakręcimy. I to by było na tyle. Tak, i to by było po wszystkiemu. Wymiana świec banalnie prosta. Powiedziałbym wręcz przyjemna sprawa, przyjemna robótka. Szybciutko, kilkanaście minut i robota zrobiona. Złociszy parę w kieszeni zostaje, także jak macie ku temu okazję gdzieś we własnym zaciszu garażowym, czy gdzieś u znajomego, u kolegi. Łatwo, szybko i przyjemnie. Z mojej strony to wszystko. Ja oczywiście jak zwykle dziękuję Wam, że poświęciliście chwilkę, kilka minut, kilkanaście minut. Zapraszam na mój kanał, pooglądajcie sobie coś jeszcze, czego jeszcze nie widzieliście, albo poczekajcie na coś, co jeszcze będzie. Więc do zobaczenia wkrótce. Na razie.